Pakuję wszystkie kosmetyki. Tutaj sobie pogrupowałam. Taki makijaż, to mało rzeczy. Tutaj wiecie, jakieś przyrządy, które mi po prostu się przydadzą. Tutaj pielęgnacja i tutaj włosy, więc jest tego dosyć sporo. Okej, kochani, mamy godzinę 14:30. Ja w ogóle nie wiem, jak ja wyglądam. Wyglądam masakrycznie, bym powiedziała. Ale rozczesuję włosy, muszę dopakować jeszcze tylko Instaxa do torby podręcznej i jestem gotowa. No i jeszcze muszę znaleźć uchwyt do GoPro. Będę dla Was nagrywać na GoPro, na stoku, na termach i po prostu chciałam, żeby wiecie, wszystko było fajnie nagrane. 15:40, my zaraz wyjeżdżamy i jest straszna jakość, bo jest ciemno, dlatego sorry. Okej, kochani, jest godzina 10 i my wyjeżdżamy na stok. Jest, wiecie, pierwszy dzień. Czasami się warkocze. Szczerze, tak średnio mi jakoś wyszły. Ale no, jestem już ubrana i lecimy. Okej, kochani, to jest mega. Mamy te stykani jesteśmy. Lekko bym powiedziała.
O Boże, jesteśmy zestresowani.
Nie, nawet nie patrz.
O Boże, jak tu jest wysoko.
Dobra, jazda, byki, damy radę. No ładnie jest, tego nie możemy powiedzieć.
Ja nie chciałam tu być.
<laughs> Zmusiłam ją. Okej, więc my idziemy właśnie do krzyża. Ja nigdy nie byłam. I zrobię jakieś fotki. Wyglądają bardzo korzystnie. <laughs> Dlatego idziemy.
O!
O, chłopie, tam jest pusto.
O!
Jednak nie. Patrzcie. To jest krzyż i poszliśmy, ale jest fajnie. Zrobiliśmy kilka fotek. Teraz poświęćmy kilka sekund na obejrzenie. Fajne, co nie?
Patrzcie, jaka ładna pogoda. Hej, kochani, my jesteśmy trochę w Zakopcu, a teraz idziemy na skoki. Choć do was później, bo wiecie, chodzi dużo ludzi. Tak trochę średnio, ale mam już czapkę i jestem gotowa.
Kończymy dopingować i dmuchać pod narty. Rękała w tym sezonie 30. Dobry, dobry, dobry skok Pawła, brawo! Wszystkie ręce w górze, biało-czerwona! Kraina czarów! Widzę, że niektórzy już świecą, a za chwilę dołączą następni. Meta 19, 19,5, trzy razy dla
Dobra, więc my wracamy już ze skoku, jest godzina 18 i w sumie dzisiaj mega szybko poszło. Prawda mnie nie słyszycie, ale idziemy na krupówki. A później będziemy pociągiem wracać jeszcze do domu. Ale na skokach było mega. Jak Kobayashi skoczył już, wiecie, tak średnio, no to poszliśmy od razu, bo później są takie mega tłumy, chociaż taki tak dzisiaj był mega luz. Ale to wam później powiem, bo teraz idziemy. Okej, kochani, jestem na tylnej kamerce, więc to jest trochę dla mnie nienormalne, bo nie widzę siebie w podglądzie. Tylko taka trochę lipa, ale idziemy. Ubrałam się w dresiska i lecimy. No, taki spacerek się nam przyda, a później o 17 będziemy jechać na narty, na wieczorną jazdę, więc może być ciekawie. A teraz idziemy sobie. Jest zimno i napadał śnieg. Jak już mogliście w sumie zauważyć, wczoraj była jakiś taki nawał śnieżny i to było bardzo dziwne. <laughs> Ale no, dobra, idziemy. Chowam telefon, bo mam jakieś 50%. Nie wiem, jak to się stało, ale cicho. Mam mokre rękawiczki, bo przed chwilą brałam udział w bitwie na śnieżki, którą przegrałam, bo nie chciała mi się lepić śnieżki. Polecam. Bardzo serdecznie.
Okej, kochani, my już jesteśmy i powiem wam, że jest serio mi ciepło, ubrałam się mega grubo, ale jest fajnie. Porobiła Kamila mi kilka foteczek, ale to będziecie widzieć na moim Instagramie i tutaj się pojawi pewno ich kilka. My idziemy, bo ekipa jest już dawno przed nami, ale to opłacało się zostać za nimi. No, dobra, idziemy. Wczoraj był poniedziałek i nic dla was nie nagrywałam praktycznie chyba. Rano uczyłam się matmy, robiłam zadania, później chwilę grałam w Simsy. O, następnie mieliśmy jechać o 17, tak jak dzisiaj, na stok. Ale był ta śnieżyca i na ulicy było lodowisko. Więc no nie pojechaliśmy. Byłam lekko wkurzona. Ej, patrzcie, co się dzieje w korytarzu. Tu jest dosłownie sklep z wypożyczalnią nart. No, my już jesteśmy w stoku. Jeździmy. Fire. Jeszcze chwilę przerwę na herbatkę i sobie pijemy, ale no, jest trochę zimno. 15:45, więc do 21 będziemy sobie jeździć. Mamy jeszcze godzinę, no trochę więcej, ale no.
Ale no, ogólnie jest mega. Było <laughs> tak głośno, że nic nie było słychać, dlatego dogrywam to przy montażu. Sorry.
Nie weszłam. Jest słońce i mogę zrobić fotek, bo ja nie widzę przez słońce. Jestem lekko czerwona, ale no. Jest pięknie.
40 czwartek i my jedziemy na narty. A dzisiaj jest mega zimno i nie wiem, jak dam radę. Serio, i jest bardzo wieje.
Masakra.
No. Zakładam już rękawiczki, bo blisko ręce. Okej, jest piątek, 18 jakoś 30 i dzisiaj byliśmy ostatni dzień na nartach. Było fajnie, ale strasznie padał śnieg i to była lipa. Ja teraz idę, byłam w toalecie, więc idę rozpięta, ale no było fajnie. Gdyby nie ten śnieg, który mega mocno sypał, byłoby jeszcze lepiej.
Wracamy od wujka. Jest tyle śniegu, guys, że ja nie wiem, co się tutaj odwaliło właśnie. Serio, patrzcie, tak? Wygląda brama. No, mega źle. A Wikusia tutaj.
Zimno.
No.
Hej kochani, ja jestem ogólnie w trakcie montowania tego filmiku i zdałam sobie sprawę, że nie nagrałam dla Was zakończenia, dlatego bardzo serdecznie Wam dziękuję, że dotrwaliście do końca. Chciałam też powiedzieć, że te ferie były już praktycznie miesiąc temu. Dzisiaj montuję ten filmik, tak jakby do końca dodaję tylko nagrania z GoPro. Jeśli Wam się film podobał, dajcie łapeczki w górę, mnie to naprawdę motywuje. Jeśli widzę, że Wy oglądacie i Wam się to podoba. Dlatego jeśli jeszcze nie subskrybujecie mój kanał, naciśnijcie czerwony przycisk tutaj, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I myślę, że pojawi się też drugi filmik, ale to już z Warszawy, z tak jakby dwóch pobytów, jeden i drugi, ale to zobaczycie wkrótce, nie wiem, czy to będzie. <laughs> Może wypali, może jakiś materiał tam będę miała. Zaraz się za to zabieram, więc buziaczki, do zobaczenia.